Z pieniędzy pozyskanych na usuwanie skutków powodzi remontowana jest droga gminna przy ulicy Zielonej w Gryfowie wraz z modernizacją i umocnieniem skarpy.
Po powodzi 2012 roku było wiele zniszczeń, to nie tylko Ubocze, nie tylko Wolbromów, nie tylko Rząsiny, ale jeszcze Gryfów ucierpiał. Najbardziej oprócz murów ucierpiała także skarpa na ulicy Zielonej. Tam ona się zaczęła mocno osuwać i zagrażać budynkom istniejącym, budynkom mieszkalnym i gospodarczym. Też czekaliśmy na pieniądze powodziowe, udało nam się je pozyskać. Jest to kwota 500 tysięcy złotych.
Oprócz dotacji z ministerstwa gmina Gryfów dołożyła do inwestycji około 20 tysięcy złotych na dokumentację, badania geologiczne i nadzór budowlany. Już od miesiąca trwają prace przy skarpie.
Jest to wysoki mur żelbetonowy sięgający w sumie od 5 do 7 metrów, na długości prawie 70 metrów. No jest to, można powiedzieć, duża inwestycja, bo 500 tysięcy złotych no nie jest małą kwotą. Tak z drugiej strony można powiedzieć, że za to można zrobić ponad kilometr drogi, no ale niestety i to trzeba ratować, bo te domy mogłyby przy kolejnej powodzi popłynąć.
Budowa muru oporowego potrwa do połowy listopada.